Cześć, witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w szkole numer 2 na Bzinku. Co ciekawe, szkoła jak to szkoła. Bardzo interesujący jest ten napis, który widzicie nad naszymi głowami, a mianowicie Izba Pamięci. Cóż, idziemy zwiedzać.
Zapraszamy, chodźcie z nami.
Jak widzicie, wchodzimy właśnie do budynku szkoły. Kama już robi zdjęcia. Tu mamy jakiś wielki kantorek pod schodami. Tu się znajduje hydrant w ścianie. No i wchodzimy na korytarz główny. O, znaleźliśmy coś ciekawego. Słuchajcie, mamy zeszyt. Pierwszy artefakt. Jakiś bardzo podarty zeszyt. Bardzo stary. Z dopiskiem Stunde Tima meine Freud. Po niemiecku, czyli wiadomo, że lekcje języka niemieckiego się tu odbywały. A to akurat dobrze, bo troszeczkę się to wiąże bardzo z naszą historią, którą chcielibyśmy Wam przedstawić odnośnie tego całego budynku. Ale o historii troszeczkę później. Wchodzimy do kolejnego pomieszczenia. Tutaj prawdopodobnie znajdowała się stołówka. Tylko dlatego, że w kolejnym pomieszczeniu, o tutaj, mogło być to pomieszczenie gospodarcze, gdzie mogli wydawać posiłki właśnie tutaj na tej wydawce. Świadczy też o tym kolor i w ogóle jak jest tutaj urządzone to pomieszczenie. Wszędzie płytki. Tutaj macie drzwi z wywiecznikiem u góry, który mógł odprowadzać opary, które powstawały tutaj w kuchni. Idziemy sobie dalej. O, patrzcie, tu mam coś ciekawego. Właśnie sobie stanąłem na drzwi, które nie mają numeru. Na tabliczce jest kreska. Co może świadczyć o kresce? No nie wiem. Dobra, nieważne. Kolejne pomieszczenie. Zobaczcie sobie tutaj na tą podłogę. Ona jest zrobiona z takiej drewnianej klepki parkietowej. Jest na legarach, także była około 10 cm wyżej niż jest podłoga betonowa. Ale co tutaj się mogło znajdować? Nie wiem. Idąc dalej, wchodzimy już na kolejne piętro, na które prowadzą nas takie cudowne drewniane schody. Także widzimy się za moment na górze.
Placówka szkolna, w której się teraz znajdujemy, działała tutaj w latach 1927 do 1974 roku, ale jej mroczna historia, tak jak już Wam powiedziałem na dole, wiąże się troszeczkę z inną datą, o której Wam powiem dalej, ale mogę tylko powiedzieć, że ten budynek nie był już placówką szkolną, ale został przekształcony w więzienie, a kiedy to nastąpiło i kto przeistoczył ten budynek w więzienie, dowiecie się w dalszej części odcinka, także idziemy zwiedzać. Wchodzę do kolejnego pomieszczenia. Jak to pomieszczenie? I na każdym urbexie musi być kibelek. Także wchodzimy do kibelka. No niestety tutaj z kibelków niewiele zostało. Jeszcze jakieś śladowe ilości muszli. Ale tak to generalnie powiem Wam, że bardzo ładnie jest to zachowane. Idąc dalej, nie wiem, co znajduje się w tej ciemnej tutaj przestrzeni. O, cześć Karol.
A siema, witam.
Mamy coś tutaj jakiegoś ciekawego?
Tu prawdopodobnie znajdowały się kabiny prysznicy. Po czym sądzę po tym, że no, dość wysoko umieszczone zawory z wodą i wyłożone całe płytkami.
Tak. Rzeczywiście. Czyli tu były prysznice. No fajnie, no wyposażona szkoła naprawdę była dobrze. Idźmy dalej.
Światło chemiczne znalazłam.
O, Kama znalazła światło chemiczne, czyli mamy jakiś artefakt. Czy mamy jakiś współczesny, ale zawsze jest, tak? Czyli pewnie jakieś rozgrywki ASG tutaj się mogły wydarzać, brać udział. Także zobaczmy, co się dzieje w tych salach. <laughs> Zobaczcie sobie, jak ktoś miał dowcip, tak? Namalować sobie takiego człowieczka. Sala bardzo dobrze zachowana. W sumie to budynek jest w idealnym stanie zachowany z tego, co widzę, bo tutaj nic nie jest zniszczone, oprócz tego, że zostało zabrane wyposażenie. Pewnie każdy z Was pamięta taki prostokąt na ścianie po zdjęciu tablicy szkolnej. Sądzę, że czas Wam troszeczkę objaśnić sytuację naszej zagadki odnośnie więzienia, które było w tej szkole. Także już Wam mówię, o co chodzi. Słuchajcie, dochodzimy do mrocznego rozdziału tej historii. 8 kwietnia 1940 roku. To właśnie wtedy...
To miejsce zostało przekształcone na więzienie niemieckie wraz z siedzibą Gestapo.
Dokładnie. A teraz pójdziemy do sali, która ma najbardziej mroczną historię z całego tego obiektu. Także nie wyłączajcie odcinka.
Właśnie znajdowaliśmy się w sali
Numer 5.
numer 5, która jest niedaleko sali numer 4. Idąc krokiem dedukcji, ta sala znajduje się zaraz obok.
Właśnie. A w tej sali znajdowały się naprawdę ciekawe rzeczy, a tylko dlatego, że tam znajdowała się sala przesłuchań Gestapo. Zapraszamy do środka. Właśnie teraz wchodzimy do sali numer 4. Słuchajcie, czytając kroniki, dowiedzieliśmy się, że w tej sali nauczyciele w momencie, gdy placówka zaczęła znowu funkcjonować, bali się wchodzić tylko dlatego, że w niektórych miejscach jeszcze farba nie pokryła śladów krwi. Można było zaobserwować wyryte w ścianie imiona, nazwiska, sentencje, prośby o uwolnienie, o łaskę. Także naprawdę w tej sali działy się straszne rzeczy. Dalej zobaczymy, co kryje przed nami budynek. Pójdziemy sobie na pewno na górę, na strych, na poddasze, także chodźcie z nami. Dobra, znajdujemy się właśnie na drugim piętrze. Nie wiadomo dlaczego ktoś nam zabarykadował wejście. Dobra, a kurde. Dobra, wchodzę. Podobnie jak na dole mamy kibelek z częścią prysznicy. To wam pokażę ciekawą rzecz. Ktoś tutaj zrobił sobie strzelnicę do wiatrówki albo ASG.
Drugi piętrze. To wszystko właśnie wygląda, jakby było więzienie.
O, tu mamy jakąś ciekawą sentencję. Nie wiem, co ona znaczy. Może któryś z widzów wie, to bardzo chętnie bym się dowiedział. Wejdźmy sobie jeszcze do jednego pomieszczenia. Bardzo małe pomieszczenie. Nie wiem, co tu mogło się znajdować.
Dobra. Idziemy teraz do piwnic. Zobaczymy, co one kryją i skrywają. Może coś ciekawego. Wejście trochę hardkorowe.
Trudne wejście.
Dobra. Gdzieś tu się jakoś wdrapę. Dobra, wdrapałem się. A kurde. Dobra, jesteśmy. Piwnica.
O, ktoś się przebił na wylot.
Ło.
Tego nie widziałem.
Jest tam coś?
A, zaraz zobaczymy.
Jest tam coś.
No tam jest... Tam są jakieś drzwi, czy co?
To tak jakby było drugie pomieszczenie. Dobra, nieważne. Generalnie tutaj się znajdował prawdopodobnie piec.
Piec, tu mamy szyb od komina. Tu jest cały postument, na którym prawdopodobnie stał piec.
Tak, właśnie na nim stoimy.
A tu mamy tajemniczą dziurę.
Tajemnicza dziura, która nie wiadomo tak naprawdę do czego mogła być.
No.
Znaczy, no wiesz co, mi się wydaje, że to jest jakiś element pieca. Zobacz, tam jest jakaś jeszcze metalowa część.
Gdzie?
Tu. Pod cegłówką.
A, to.
No.
To nie jest metalowe, to jest od kosza.
No od kosza. Myślałem, że jakieś coś metalowego.
Tu jeszcze mamy stare biurko nauczyciela prawdopodobnie.
Zasypane.
Zasypane syfem. Tu najprawdopodobniej był magazyn węgla i lub innego opału. Co może też...
No, świadczy o tym na pewno to okno, bo jak widzicie jest spadowe, tak?
Tak.
Żeby łatwiej było tutaj ładować opał.
A co to?
Coś znalazłeś ciekawego?
Magazynek do kulek.
O, przynajmniej strzelanki ASG tutaj się odbywają na pewno. No troszeczkę słabo, bo jednak jest to miejsce dość o specyficznej historii, tak? Kolejne małe pomieszczenie, jak widzicie. Mamy jeszcze starego typu kaloryfer żeberkowy, rurowy.
Tu mogła się znajdować jakaś umywalka, ewentualnie coś w ten desen.
Pokaż.
No.
Rzeczywiście mogło być coś takiego.
Tu, to pomieszczenie jest dość długie. Jak na tak rój komarów.
Rój komarów. Dobra.
Kolejne okno zamurowane.
Ale bardziej ciekawi mnie to. Możesz tu podejść z latarką?
Tak, już.
Słuchajcie. Bardziej ciekawi mnie to, co znajduje się tutaj. Zobaczcie te drzwi. Tu, już wam poświecę bardziej. One są metalowe i mają taką kratę. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby to pomieszczenie byłoby pomieszczeniem izolatki. Nie sądzisz?
Mogło służyć właśnie do przetrzymywania więźniów.
Nie, naprawdę, bo słuchajcie, to są drzwi metalowe, kawał metalowych drzwi dość grubych, obitych blachą z jednej i z drugiej strony, zakratowanych. No mogło być to izolatką. Creepy miejsce.
Bardzo.
Bardzo creepy. Dobra. Właśnie teraz obchodzimy sobie budynek z tyłu.
Ja wam powiem coś ciekawego. Zobaczcie, że na pierwszym poziomie tego budynku w oknach są kraty. Wszystkie okna są zakratowane, także z tego parterowej części na pewno nikt by nie uciekł, nie wyszedł. No tutaj mamy taki mały tarasik i drugie wejście do szkoły, które jest zamurowane, ale
Tu najprawdopodobniej znajdowało się główne wejście, sądząc po tym patio tu.
no wiesz co, jest to bardzo takie możliwe, bo ten budynek jest tutaj okazały z tej strony. Fajnie to wygląda i mogło być tu. Dobra, słuchajcie, my będziemy się kierować tam i wam powiemy jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, ale to już zobaczymy się na miejscu.
Obecnie znajdujemy się w miejscu, gdzie znajdowały się dwa postumenty, dwa wspaniałe postumenty.
Tak, w sumie one były skomponowane w pomnik, który wyglądał tak, a jest dostępny jego zdjęcie na internecie. Niestety, jak widzicie, pomnika nie ma, ale na pewno na ekranie filmu zobaczycie sentencję, która była umieszczona na płycie, bo jest dostępna ogólnie w internecie. Także no, niestety pomnika nie ma.
Po naszej prawej stronie znajdował się właśnie orzeł, a teraz, gdzie stoi nasza piękna pani kamerzysta, znajdował się postument z tablicą.
Niestety, zostało tylko tyle. A szkoda.
Tak mniej więcej wygląda to po zmroku. Jest tu naprawdę ciemno strasznie. Zostałem sam we środku. Reszta ekipy, Kama i Dawcio, są na zewnątrz. Mnie ciekawiło to, jak to wygląda, jak jest ciemno. Jest tu naprawdę creepy. I szczerze, nie chciałbym zostać tutaj sam na noc. Możecie powiedzieć, że pękam, ale tu jest naprawdę creepy. Jest tu masakrycznie ciemno, bez latarki nie widać tu praktycznie nic. A to dopiero jest półmrok, gdzie naprawdę nie jest jeszcze tak strasznie ciemno. Sama ta klatka schodowa wygląda przestrasznie.
Tym bardziej, że tu jest masa pomieszczeń. I sama psychika już płata figle, co tu może być. Nie chcę schodzić tam do piwnicy, ale zejdę na 2-3 kroczki i pokażę wam. Tam jest właśnie to miejsce, gdzie był piec.
Słuchajcie, właśnie teraz no, kończymy zwiedzać tą szkołę z dość ciekawą i brutalną historią. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować nasz kanał, bo jest to dla nas bardzo ważne.
Zostawcie oczywiście dzwoneczek dla powiadomienia.
I pamiętajcie, żeby odwiedzić naszego Facebooka i Instagrama.
No cóż, a my standardowo szukamy nowej przygody, nowego miejsca do zwiedzenia i odkrywania z Wami, także cześć!
Startem.